No, poczekaj, poczekaj kolego, zanim przejdziemy dalej do konkretów, to zapraszam do naszej grupy na Facebooku, mamy ponad osiemdziesiąt dwa tysiące ludzi, wskakuj, jest tam naprawdę sporo typerów takich jak ty, link masz w opisie pod tym filmem, więc wskakujcie. Witam was serdecznie na kanale Obstawiamy, jak zawsze jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem, jedno kliknięcie pomaga tu rozwijać cały kanał, także dziękuję serdecznie. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj, oczywiście lecimy z konkursem, czyli jakby standardowy układ filmu. Zanim przejdziemy ogólnie do jakby najważniejszej części tego filmu, to promocja bez ryzyka przegranej, czyli można sobie zagrać pierwszy kupon, jeżeli nie wejdzie, jest zwracana kasa. Jak to zrobić? Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, obojętnie jakie kursy, jakie typy, jakie dyscypliny. Jeżeli nie wejdzie, no wraca do Was pięć dych, siedem złotych to podatek. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, nieważne ile na tym kuponie będzie, wszystko można wypłacić. Nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej i to jest najważniejsze w tej promocji. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja dosłownie dwie minuty i można tworzyć kupon. Teraz lecimy z konkursem. Jak zawsze jest pięć dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem w tym momencie. W komentarzu dopisujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Francją a Finlandią. Dopisujecie swój login gracza z Betclica. Typujemy do dwudziestej czterdzieści pięć. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. No i tutaj jeszcze oczywiście podsumowanie rywalizacji między chłopakami, którzy typują u nas na kanale. No powiem wam szczerze, że, że, że Daniel poprzedni miesiąc wygrał, skończył na fajnym proficie, czyli po prostu zarobił trochę kasy w skali miesiąca. Teraz też wygląda to jak na razie najlepiej i oby tak dalej. Warto sprawdzać, co on sobie tutaj gra. No i lecimy, lecimy z tymi typami. Słuchajcie, zaczynamy od kuponu Artura. Tutaj mamy trebelka, czyli oczywiście e, trzy zdarzenia. Na początek overek dwóch i pół goli Dania Izrael, fajny kurs, obie drużyny mega ofensywne. Izrael ostatnio bardzo pozytywnie zaskakuje. Dalej underek trzy i pół goli w meczu Francji i Finlandii. Tutaj Artur twierdzi, że Francja dalej będzie babuniła i nie są na takim poziomie, na jakim mogliby być i dlatego idzie tutaj po prostu w underka. I jest jeszcze underek dwóch i pół goli w meczu Wysp Owczych i Mołdawii, bo tutaj no ofensywy obu drużyn kuleją. Tutaj zdaniem Artura zero do zera, ewentualnie gdzieś tam jeden do zera dla którejś ekipy. trzysta trzydzieści sześć złotych z tego kuponu. A słuchajcie, za-, po tych trzech podstawowych kuponach za stówkę oczywiście ten rozpis, który jest na miniaturce, także oglądamy, oglądamy, bo wygląda to interesująco. Dalej mamy kupon od Błażeja, który idzie w dubla. Zwycięstwo Austrii po fajnym kursie, jeden osiemdziesiąt trzy to jest naprawdę dobry kurs. Austria z-, ze Szkocją na swoim terenie to na pewno są faworytem, a ten kurs zachęca. I overek półtora gola samej Holandii w meczu z Turcją. Holandii, która gdzieś tam powoli wskakuje w ten swój odpowiedni rytm i faktycznie są tutaj mocnym faworytem. No i jest jeszcze kupon od, e, oczywiście Daniela, który prowadził nas w rywalizacji. E, overek dwóch i pół goli w meczu Azerbejdżanu i Portugalii. No tutaj liczy, e, Daniel na to, że Portugalia no, na pewno po tym ostatnim meczu, gdzie wyszarpali to zwycięstwo, morale tam mocno skoczyły, e, i tutaj liczy na to, że sami nastrzelają, e, minimum trzy gole. Dalej over pół gola, słuchajcie, samej, samego Izraela. Spójrzcie sobie na ostatnie mecze Izraela, ile oni strzelają z Austrią, bodajże pięć do dwóch.
Daleko nie szukać przykładu, a na minimum jednego gola jest dwa trzynaście. To jest naprawdę fajny kurs, który tutaj i fajne zdarzenie, które warto, warto przekminić. I jest jeszcze dokładny wynik w meczu, no świetne kursy tutaj Daniel łapie. W meczu Norwegii cztery zero, pięć zero lub sześć do zera. Po prostu zakłada Daniel, że mm, Norwegia nie straci gola, a że sama trochę tutaj nastrzela i z tego sześćset pięćdziesiąt pięć złotych do wygrania. Jeżeli Danielowi to wejdzie, to odskoczy tutaj rywalom naprawdę, naprawdę mocno. Ja na to trzymam, na to liczę i trzymam kciuki po prostu, żeby te kupony wchodziły. I jest jeszcze rozpis od Witolda. To jest kupon na osiem tysięcy. Witek, dzięki wielkie, że tutaj podrzuciłeś taki kupon, bo oczywiście dzięki temu możemy urozmaicić ten film. Jeżeli chodzi o te takie duże kupony na, na kilka zdarzeń, to za bardzo bez argumentacji, to jest oczywiście taki dodatek do filmu. Tutaj widzicie kilka fajnych kursów na kilka fajnych zdarzeń z fajnymi kursami. To jest oczywiście rozpis, czyli jest dopuszczalny jeden błąd. No też wygląda to bardzo fajnie i, i też trzymam kciuki, żeby to się udało. Oczywiście jak zawsze, słuchajcie, trzymamy kciuki za wszystkie kupony, żeby jak najwięcej tego siadało, bo o to w tym chodzi. Pamiętajcie, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam. Czerwony przycisk na dole, tam klikacie. Dzięki za wszystkie zostawione łapy w górę. Mam nadzieję, że tutaj jak najwięcej tego siądzie. I na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Słyszymy się oczywiście jutro. Jeszcze raz trzymamy kciuki, żeby jak najwięcej kuponów siadło. Dobrego dnia, pozdro, elo!